Gra rozpoczyna się od brutalnej śmierci Taliona, jego żony i syna z rąk sług Saurona, którzy przeprowadzają rytuał mający na celu sprowadzenie na ziemię dawnego upiora, Celebrimbora. Jednak zamiast pozwolić Talionowi odejść, Celebrimbor wiąże go ze sobą duchem, ożywiając go jako półżywego, a sam staje się niewidzialnym towarzyszem Taliona. Razem postanawiają zemścić się na zabójcach Taliona i odkryć, dlaczego zostali ze sobą połączeni. Talion był jednym z ostatnich strażników Gondoru, pilnującej Czarnej Bramy przed urukami z Mordoru. Wychowywał się w Minas Tirith, gdzie poznał Ioreth, swoją przyszłą żonę. Miał również syna, Diarela, którego uczył fechtunku i władania mieczem. Celebrimbor był najwspanialszym i najbardziej utalentowanym kowalem elfów w drugiej erze. Sprawował również władzę nad potężnym królestwem Eregionu. Talion budzi się w ruinach Czarnej Bramy. Po krótkiej walce z grupą orków dowiaduje się o swoim nowym stanie. Celebrimbor ujawnia się i zaczyna uczyć Taliona, jak korzystać z nowych mocy. Podczas wykonywania pierwszej misji, polegającej na pokonaniu kapitana orków, otwieramy dwa wątki. Pierwszym z nich jest wątek Hirgona i jego ludzi. Hiargon piastował urząd strażnika Czarnej Bramy, dopóki nie poślubił kobiety o imieniu Ern, należącej do ludu wygnanych, czyli więźniów Gondoru. Następnie zdezerterował, ryzykując egzekucją za porzucenie posterunku. A drugim wątkiem są artefakty mające przywrócić pamięć Celebrimborowi. A pomóc ma nam w tym Gollum, który o dziwo widzi elfiego kowala. Stwór pomaga nam, ponieważ myśli, że znamy położenie jedynego pierścienia. Kiedy jednak dowiaduje się, że delikatnie rzecz ujmując nie pomożemy mu w znalezieniu zguby, zostawia nas. Kolejnym naszym towarzyszem jest ork Szczurnik, z którego musimy zrobić wodza. Zabijemy więc orka o imieniu Gorot. Nasz szczurnik zanosi więc jego uszy jako zdobycz do jednego z wodzów, który okazuje się bliźniakiem zabitego poprzednio orka. Szczurnik zostaje uwięziony, a my odwalamy za niego brudną robotę, a on zostaje w końcu wodzem, by już nam się nigdy nie przydać do końca gry. Kolejną misją jest zadanie, które wykonujemy wraz z Hiargonem, a polega ono na zbieraniu ziół i zatruciu grogu, czyli alkoholu orków. Podczas tej misji ratujemy żonę Hiargona, Erin. By ruszyć dalej, musimy zabić czterech wodzów na tym terenie, ponieważ piątym jest nasz gadatliwy ork z wcześniej. Kiedy wodzowie gryzą glebę, możemy ruszać wraz z Hiargonem, dać nadzieję ludziom znajdującym się w tej paskudnej krainie na zwycięstwo, wysadzając posąg Saurona. Tym samym prowokując jednego z czarnych kapitanów odpowiedzialnych za śmierć naszej rodziny. Czarni kapitanowie to reprezentanci potęgi Saurona w Mordorze. Dawniej byli nimi Nazgule, ale po ich klęsce w walce z Białą Radą w Dol Guldur zostały zastąpione członkami tej organizacji. Każdy z nich reprezentuje inny aspekt zła. Młot ukazuje siłę, wieża jest wcieleniem nikczemności, a czarna dłoń bywa nazwany panem kłamstw. Tym samym prowokując jednego z czarnych kapitanów odpowiedzialnych za śmierć naszej rodziny do walki z nami. Pierwszym z nich okazuje się człowiek o ksywce Młot. Pokonujemy go oraz poznajemy nową bohaterkę, Lithariel, z którą udajemy się do jej matki, Lady Marwen, królowej Wybrzeża, którą opętał Saruman. Królowa każe nam udać się do jaskini, znaleźć elfi przedmiot oraz znaleźć krasnoluda. Artefaktem okazuje się młotem, którym kowal wykuwał pierścienie. Po dotknięciu go Celebrimborowi wracają wspomnienia, a Talion mdleje. Budzi go ryk królowej guli, z którą musi się zmierzyć. Po pokonaniu królowej Talion próbuje się wydostać z jaskini, a pomaga mu w tym wspomniany wyżej krasnolud o imieniu Torvi. Wracamy do Marwen. Królowa zdradza nam, że klątwę możemy zdjąć, zbierając armię orków oraz zabijając Czarną Dłoń. Mówi nam także o kolejnym artefakcie znajdującym się w nadmorskim forcie. Uzyskujemy go, testując nasze nowe moce, pozwalające przejmować kontrolę nad orkami, jednocześnie ratując ludzi, którzy tu po niego przybyli. A my zaczynamy zbierać armię godną Mordoru. Przejmujemy kontrolę nad pięcioma wodzami, by zapewnić sobie panowanie w tej części Mordoru. Po tym przełomowym dla losów naszego bohatera wydarzeniu udajemy się w końcu do krasnoluda, który uczy nas polować na graugi, coś w stylu wielkiego ogra z własnym pancerzem. Jednym z nich okazuje się legendarny graug. W jaskini, w której mieszka, odnajdujemy kolejny artefakt, który przywraca kowalowi wspomnienia. W międzyczasie pomagamy Lithariel w znalezieniu lekarstwa dla matki. Ta jednak daje się złapać przez orków i ruszamy jej z pomocą. Przesłuchać ją próbuje jeden z naszych celów, a mianowicie Czarny Kapitan. Ratujemy księżniczkę, a w zamian królowa opłaca nam transport. Atakujemy twierdzę, której ostatnim przeciwnikiem jest wieża, a pokonujemy go strzałami na pysk. Wracamy pod Czarną Bramę, gdzie Celebrimbor przypomina sobie już wszystko, a mianowicie, że pomógł w wykuciu pierścieni mocy oraz pomógł Sauronowi w wykuciu jedynego pierścienia, by później mu go odebrać. Wiedząc, że Władca Ciemności trzyma jego rodzinę, zebrał armię orków i wydał Sauronowi bitwę. Korzystając z mocy pierścienia, Celebrimbor miał już pokonać Saurona, jednak w ostatnim momencie pierścień go zdradził i powrócił na rękę Maiara. To spowodowało śmierć Celebrimbora wraz z rodziną. Po tych informacjach atakujemy ostatniego z czarnych kapitanów, a mianowicie Czarną Dłoń. Jednak najpierw musimy pozbyć się jego podwładnych, a mianowicie pięciu szponów. Czarna Dłoń wykonuje zaskakujący ruch i zabija sam siebie, by wchłonąć kowala. Jednak elf ostatkami sił przełamuje moc Saurona, a Talion zabija ostatniego z czarnych kapitanów. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się spodobało, to zostaw łapkę w górę i suba. Trzymajcie się i do następnego.